Szybko, Markus.
Ale kiełbasa jest za dwie godziny, wiesz o tym.
No wiem, ale trzeba szybko odcinek nagrać, bo ja nie wiem, czy mama się nie skapnie i nie przyjedzie ee, po mnie na przykład zaraz.
Mm.
Się nie skapnie o tym. Ktoś do mnie dzwoni. Bo za dwanaście minut mama zaraz po mnie przyjedzie za dwa...
No idealnie za dwanaście minut będzie idealnie.
No za dwanaście minut przyjedzie.
W pierwszej sekundzie dwunastej minuty.
To znaczy nie wiem, nie jestem jeszcze pewna, ale chyba.
Przecież idealnie nie przejdzie.
Markus, czy ty będziesz w końcu yy, yy, jak to?
Co?
Ze mną nagrywać, a nie grać w tego Xboxa?
Xboxa gram? Bo ja nie wiedziałem, że jest taka gra.
No na tym Xboxie! Przecież wiesz, o co mi chodzi. No. Bardzo dobrze mnie znasz. Ale to nie wiesz.
Znasz mnie?
Tak.
Ja ci nie znam, kim ty jesteś.
Nie, Markus! Co ty? A czemu ty sobie nazwy nie zmienisz?
A co ja mam na za nazwę?
No ty masz Steve.
Jaki Steve?
No Steve masz nazwę.
Aha. No to nie chce mi się zmieniać.
Dobra, trzeba się streszczać.
Bułeczki? Trochę będę.
Nie, trzeba się streszczać po prostu. I potem się ulotnić.
<laughs>
No ulotnić. No odsuń się, kaczko, bo cię zaraz zabiję.
O,
Co?
nic.
Co ty mówisz?
Nie, nic. Czekaj, słuchaj.
Dobra, ym, nie, trochę za dużo.
Tu tak ciemno.
No bo jest noc.
Czemu?
Mógłbyś się domyśleć.
No, musi być.
Dobra, Markus, pomóż mi to zniszczyć.
Takiego koca.
Co ty?
O nie, to miało...
Kaczka jest niewidzialna!
To miało być na Night Vision.
Ka- kaczka jest niewidzialna teraz!
To miało być na Night Vision, a ja nie to wziąłem.
Kaczka teraz jest niewidzialna. Ja też jestem niewidzialna.
Ja też.
Hmm. Gdzie ona jest? Czekaj, może ją, może ją wypatrzę.
Nie, tutaj jej nie ma. Ty wiem, gdzie ona jest. Nie, nie wiem. Dobra, nieważne.
Dobra. Kiedy?
Czemu ty wziąłeś Night Vision? Night Vision e, ten... E, e, trzy minuty.
Sześć.
Trzy minuty!
Sześć.
Trzy minuty!
U mnie mam sześć.
Patrz.
Czekaj, zobaczę. Ja mam sześć.
A ja mam jeszcze, mi została jeszcze mi chyba minuta.
Bo to wcześniej sobie zarzuciłaś.
Nie.
Tak.
Nie. Przecież ja tutaj nie mam Night Vision, patrz.
No to wcześniej wziąłeś i potem to zmieniło.
Nie. Dlaczego, czy ty mi w końcu pomożesz?
No pomagam.
Co pomagasz mi?
Wszystko.
No to sobie na Xboxie grasz.
O! Nie wiem, o co chodzi.
Jak nie wiesz, o co chodzi.
Nie wiem.
Przecież widzę. Bo się zaraz pokażę. <laughs> Markus, jaką ty minę zrobiłeś? Patrz. Patrz, co ja tutaj mam.
To się...
Dziura mi niekiedy ten niedługo chyba zostanie. Ten. <laughs> Markus, nie mów tak ten. Tak śmiesznie. I chyba dziura mi w twarzy zostanie. W głowie. Wiesz? Co się nagrywa?
Nie, nic. Nie wiem. Ale to...
No jak to?
No ty co? Co się nagrywa, co ty mówisz?
No mówię, że mi niedługo w twarzy ten dziura zostanie.
Ej! Nie mów tak.
To znaczy, to znaczy taka mała, bo, bo ja ten, bo ten, ja mam bliznę.
No dobra. Aha.
Ale może się zagoi. Kiedyś.
Muszę.
Mhm.
Markus, czy ty mi w końcu kiedyś pomożesz?
No przecież ja tutaj najwięcej robię.
Co?
Ja tutaj wszystko zbudowałem już.
Nie. No to pomóż mi to budować.
Ale co to jest za blok?
Nie wiem.
No właśnie.
No tam chyba drugi z rzędu jest blok. No drugi z rzędu jest ten blok.
Dobrze wiem.
Co dobrze wiedzieć.
Ten? To jest to?
Nie wiem. Poczekaj.
To jest to.
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Jak co ty robisz?
No ciebie się pytam. Ale co ja mam budować?
No tutaj już... I akurat już skończyłam.
Ja już skończyłem.
Wyobraź sobie.
Ja to dokończyłem właśnie.
Tylko że szkoda, że my nie mamy coś z czego...
Ale to wiesz, że to jest za niskie?
Aha.
Bo przecież jak tutaj zbuduję, tak to tam się nie da wejść.
Aha. Zapomniałam. Hmm, chyba już musimy kończyć.
Czemu?
Markus.
Co?
Mama po mnie przyjedzie. Mama po mnie przyjedzie. O, y, miała wtedy przyjechać za dwanaście minut. No. A to już leci ponad osiem minut.
Ale ty rozumiesz, że ja nie, nie, a, nie, dobra.
Co?
Nie.
Co?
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 Nie.
Jak, te, jak to?
Nie.
Jak nie?
No tak. Tak.
Co tak? Dobra, kończymy już. Creeper! <laughs> Pa, Creeper stoi koło ciebie, ja nie mogę. A gdzie ty już wyszłeś? Dobra, to już kończymy. To znaczy wyszedłeś, a nie wyszłeś. Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, kończymy.